Michał Meta Mankiewicz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed chwilą Janek dał zgodę na wywiad.
<laughs> Tak, no, udzielił zgody, tak.
Udzielił nam zgody. Króciutkie pytania. Czemu się zaangażowałeś teraz jakby w pomoc Jankowi i na ile czasu znajdziesz, żeby tą pomoc przez ileś tygodni utrzymać zainteresowanie, no i też polecieć na 3 tygodnie do Stanów, bo wiem, że lecisz do Stanów.
Tak, lecę, mamy to wszystko już ustalone, czas oczywiście mam wygospodarowany odpowiednio, także zadzwonił, jestem, działamy.
Przyjeżdżasz na 2 dni i nadzorujesz, czy czasami więcej tych dni wypada, czy czasami całe tygodnie tutaj w Warszawie?
No 3 dni, na ten moment to są 3 dni. Tak, czasami 2 dni to się zdarza, ale generalnie 3 dni w tygodniu.
Kompleksowo korzystasz tutaj jakby z dyskusji z ludźmi, którzy trenują poszczególne płaszczyzny Janka, tak? Bo Robert Złotkowski między innymi prowadzi stójkę, też Anzor prowadzi zapasy i tego typu sprawy i ty jakby rozumiem, że konsultujesz wszystko z nimi, tak?
Tak, jesteśmy w ciągłym kontakcie, spinamy to, rozmawiamy cały czas, jak tu jestem, także mamy wspólną wizję i działamy.
Znacie się z Jankiem od początku praktycznie kariery. I co możesz powiedzieć w tej chwili o jego formie, o jego podejściu, jak pamiętasz tą przestrzeń czasu?
No Janek to jest Janek, no dla mnie się nie zmienił. <laughs> Także to jest dalej ten sam gość, tylko po prostu lat mu doszło i doświadczenie zdobył, ale cele ma te same.
Zawsze był taki poukładanym sportowcem, który wiedział, czego chce, wiedział, że osiągnie sukces, albo wierzył, że osiągnie sukces, może tak.
No tak, jak historia jego kariery nam pokazała, że ciężkie wyrzeczenia dają efekt końcowy, tak?
Jak pamiętasz jego karierę na początku, to wierzyłeś w to, że to jest facet, który może osiągnąć taki sukces największy w polskim MMA tak naprawdę, oprócz Joanny Jędrzejczyk, tylko Jan Błachowicz sięgnął po tytuł, tak?
No tylko ludzie zdolni do pełnych poświęceń wszystkiego w swoim życiu są w stanie osiągać takie sukcesy, więc on poświęcił przez wiele lat, naście lat do tego, że tak powiem, dopłacał, inwestował cały czas w to, no i teraz jest tego efekt.
Jakbyś miał jednym słowem czy dwoma słowami określić Janka jako zawodnika MMA, to jakby to brzmiało?
Kompletny.
Okej, no właśnie na tą kompletność chciałem ciebie zapytać, bo tak, rywala doskonale znasz, wiesz, kto będzie rywalem. Facet, który ma kickboxing na być może nawet lepszym poziomie niż Adesanya, chociaż ostatni pojedynek zasiał te wątpliwości. Waga jest wyżej i jest to podobnego typu rywal. Co można tutaj z takim rywalem zrobić w ogóle?
No zrobić można wiele, jest parę mamy opcji na to, jak to zrobić, zobaczymy, co będzie nam najlepiej w przygotowaniach wychodzić. No, każdy w tej grze jest do ogrania, tylko że Później procentowo szanse niekiedy są niższe na zastosowanie pewnych planów, tak?
Ta wszechstronność będzie kluczem do zwycięstwa Janka, że tak naprawdę to Pereira nie przeniesie walki do parteru. No gdyby przeniósł, gdyby coś się takiego wydarzyło, to myślę, że Janek sobie gdzieś tam poradzi, ale generalnie to Janek może wybierać płaszczyzny, w której ta walka może się toczyć. Też masz takie, powiedzmy, spojrzenie na to?
To jest MMA. Ja nigdy nie robiłem pojedynczych płaszczyzn, więc jest zawodnikiem Janek MMA, więc robimy wszystko i jesteśmy gotowi na walkę MMA, nie kickbokserską.
Z ust dzisiaj Anzora Żyjewa usłyszałem, że Janka trzeba wręcz odciągać od tej stójki, bo on po prostu uwielbia bić się w stójce i z tej przekory być może zechce z Pereirą mierzyć się w tej stójce. Ty generalnie odradzasz to, czy nie odradzasz?
Znaczy to jest walka, no to wszystko zobaczymy, to będzie zależało od dyspozycji dnia każdego z zawodników, tak, ale Janek też ma czym uderzyć, nie będzie tak, że będziemy, że tak powiem, panicznie szukać tylko i wyłącznie sprowadzenia. Te rzeczy trzeba odpowiednio przygotować, dobrze wciągnąć w pewne aspekty kogoś, zająć głowę, żeby zrobić coś innego, tak? No tak jak mówię, to jest MMA, tu się może wydarzyć wszystko.
Z tych walk Janka, która jest najbardziej taka dla ciebie pamiętna? Czy ta walka z Israelem Adesanią, gdzie Janek właśnie pokazał tą kompletność?
No tak, no pokonał niepokonanego mistrza, tak, z kategorii niżej. No najbardziej mnie cieszyła oczywiście walka z Reyesem, bo to był pas, więc...
To było kluczem, tak?
Tak, no to była wisienka na torcie, tak, zwieńczenie jego kariery, spełnienie marzeń każdego z zawodnika MMA.
Słuchaj, zapytam ciebie na koniec, sparring partnerzy, tak? Bo to jest też kluczowy element. Często różnie zawodnicy podchodzą, różnie, wiem, że też tutaj bywało ściągano dobrych sparring partnerów. Czasami zawodnicy potrzebują też średnich sparring partnerów, którzy mogą pomóc rozwinąć się zawodnikowi, żeby też nie było jakichś, jakby to powiedzieć, sparingów selekcyjnych wręcz, czy spiny na treningu, żeby po prostu nie doznać kontuzji. Będziecie ściągać jakichś bezpiecznych sparring partnerów, czy też takich sparring partnerów, którzy mogą gdzieś wyzwolić w Janku dodatkowe pokłady emocji i ten trening może wejść na wyższy poziom.
No na ten moment sparuję z Kamilem Rutą i z Patrykiem Grabowskim, tak, po walce jeszcze ma dojść Arek Wrzosek. Czasami pojawia się Izu, więc no mamy tych kickbokserów. Myślę, że to są na wysokim poziomie kickbokserzy, tak, więc dobrze odwzorowują to, co robi Pereira, dobrze potrafią naśladować jego styl walki. Więc myślę, że akurat w tym wypadku pod kątem tego przeciwnika mamy, że tak powiem, łatwiejsze zadanie niż w przypadku innych przeciwników.
Obserwowałeś pewnie na rynku implementację z kickboxingu do MMA. Pereira jest takim przykładem. Myślisz, że to jest proces czasowy i kickboxer może wejść na tą kompletność, o której rozmawiamy, na takim poziomie, jak jest na przykład Janek, czy raczej jest to już niemożliwe w wieku, w którym jest Pereira?
Czy coś jest niemożliwe, to przytoczyłbym może Yoela Romero, który <laughs> ma 40 parę lat i jest tak sprawnym i jest wybitnym sportowcem, także wszystko zależy od człowieka, od tego, jakie ma cele, jakie ma predyspozycje i jak trenuje ciężko i czy robi to, co do niego należy.
A patrząc na te ostatnie pojedynki Pereira, on faktycznie się rozwijał?
To jest zabijaka, który chce urwać głowę, tak? No, wywodzi się z kickboxingu, stoczył tam mnóstwo walk, więc nie wydaje mi się, żeby był zawodnikiem, który nagle będzie chciał obalać. Wiadomo, że to się może wydarzyć, ale no jednak całe przygotowania podejrzewam, że będą robili pod to, żeby bronić, wstawać. Ale nie zaniedbujemy żadnej płaszczyzny, więc Janek też jest wywracany, też pracujemy z dołu nad wstawaniem, nad zmianą pozycji na odpowiednią górną, tak?
Ile rola sztabów procentowo wynosi w sukcesie zawodnika? Bo po drugiej stronie będziecie mieli bardzo dobry sztab i zawodnika, który pokonał Janka i odebrał mu pas.
To jest tak wiele czynników, które mają na to wpływ, więc ciężko mi jest powiedzieć, czy rola sztabu to jest 10, 15, 20%. Do tego dochodzi głowa, przygotowania, zdrowie zawodnika, czynniki zewnętrzne jak sytuacja rodzinna, mnóstwo jest czynników. Więc na takie pytanie można odpowiedzieć, myślę, dopiero po walce. Jaki to jest udział procentowy, tak? Wtedy będzie można zmierzyć wynik, tak?
Michał, a co u Michała Mankiewicza, słynnego mety, kiedyś zawodnika kategorii 70 kg, jednej z postaci, które dzisiaj być może część kibiców już nie pamięta, ale część kibiców jeszcze pamięta twoje występy w KSW.
Dobrze, dziękuję. Wszystko się dobrze u mnie układa, także jestem szczęśliwy. I robię to, co kocham, czyli prowadzę treningi i rozwijam zawodników.
Masz jakieś postacie, które mogą przynajmniej przybliżyć się do części sukcesów twoich, czy już nie mówię Janka?
No tak, mam na ten moment Mateusza Legierskiego, który ma 9-1, jest Tobiasz Lek, który się mocno rozwija, ostatnio też wygrał walkę zawodową. Mam chłopaków trzech, Dawida, Patryka, Daniel Malinowski teraz ma zadebiutować zawodowo, Michał Pezda ostatnio zawodowo zadebiutował, także już tą grupę, że tak powiem, zawodników, wychowanków mam dosyć dużo, trenuję, też startuję jako mój klub Piotrek Poniedziałek. Też czekamy, szukamy walki teraz dla niego, więc no, jest co robić, jest co robić. Rozwijamy się, idziemy do przodu.
O ile pamiętam, Piotrek miał kontrakt z Fenem.
Prawdopodobnie jeszcze ma, ale to by trzeba było Piotrka pytać, bo nie jestem, że tak powiem, to akurat nie jest moja działka, więc się tym nie interesuję.
Z dzisiejszego treningu zadowolony jesteś z tego, co Janek robił?
Tak, z dzisiejszego treningu jestem zadowolony, jak najbardziej.
To w takim razie tak. Dziękuję bardzo ci za wywiad. Przed nami gala KSW Koloseum. Wybierasz się?
Nie. Będę oglądał w domu.
Okej, może i tak być. A KSW cię nie zaprosiło? Zapomnieli, że ktoś tworzył tą historię.
Nie, tego tak nie odbieram. No widocznie mieli co innego, kogo innego chcieli zaprosić i tyle. Nie odbieram tego osobiście.
Dziękuję bardzo, Michał.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Miłego dnia. Dziękuję bardzo.
Dzięki również.